Siemano widzowie, dzisiaj gramy w Bedwars z moim kolegą.
No siema, siema. No to dawaj, gramy w bedy.
No zagramy sobie jedną rundkę.
No. Tak o, dobra, to dawaj.
No co? Gramy dwójeczki. Zostawcie suba i lajka. Już prawie 1000 wyświetleń na nowym shortcie, nowym edicie zrobiłem. Jak ktoś nie widział, to niech zajrzy sobie. Typo się ulotnił.
Typo się ulotnił, typo się ulotnił, yo, yo. Typo się ulotnił, typo się ulotnił, yo, yo.
Akurat to nie będzie jak tamte odcinki, że ja nie montuję.
Typo się ulotnił.
No co ty? Nie montuję. Zacząłem montować. W sumie już to po tamtych odcineczkach widzieliście.
Daj mi tego, daj mi złoto. Thank you. Lecimy, panie Janie.
Dobra.
Czekaj.
Obudowywać bedo?
Obuduj.
Ten jeden kolega, co chce być prosem, i obudowuje bedo jak szalony. Aha.
Trafiłem fireballem.
Chyba TNT-kiem.
Nie, że fireballem w ciebie. O, zniszczyłeś łóżko. Zniszczyłeś im drużynę. Jesteś z siebie dumny?
To.
A może oni mieli dzieci?
Nie było. I to jeszcze chłopacy sami.
A trudno. A może mieli dzieci? Chłopak z chłopakiem.
Nam, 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 nam.
Nie mamy beda.
A jak będzie krótka runda, to gramy jeszcze jedną.
Ja jeszcze.
Może będą dwie rundki.
Dobra.
Aha, zginąłeś. Ogląda?
Nie, ja nie zginąłem. Żyję.
Ty jesteś? Jest. Ty psia dupo!
Jestem, żyję. Czemu mnie próbowałeś zabić? O Boże, różowy jest głupi. No to jest bardzo krótka. Czy ja tu doskoczę? Nie, wolę fireballem.
Nie!
Dobra, dawaj drugą rundę. Kid mode, wyłącz! Wyłącz szybko!
Nie, proszę, nie kid mode.
Kid mode.
To kto ogłupia mój mózg, ja go będę chodzi.
To dla kidów.
Akurat nie dla nas.
Tak, my nie jesteśmy wcale młodzi. My mamy 85 lat.
Nie.
Ła, ła, ła.
To jakim cudem my dajemy nawalać w myszkę?
Bo mamy nogi ze stali. Żeby się dobrze...
A, że nogami nawalamy w myszkę. Aha.
Złoto mi daj i żelazo trochę.
Lasa. Nie mam nic jak żelazo.
Już ktoś buduje się do nas? Czy nie?
Nie.
Jak ta runda będzie krótka, to też dłuższą robimy.
No nie, o TNT-ka tam mają.
Raz, dwa, trzy, cztery. To mają? Dedika? Dikus, dikus, didikus. Dobra, żółci nie mają beda. A żółci beda nie mają.
Biały spadł. Biały spadł.
A żółci beda nie mają.
Co?
No po im zniszczyłem.
Ała! Moje uszy! Moje bębenki! Uchowe czy jak to tam.
Ła, moje małe jajka. Mini Majka. Dobra, po tej rundzie może jeszcze jedną zróbmy, bo to jak krótka będzie. A jak długa, to też zróbmy jedną, to się nie nabawię.
Ło, psia dupa! Co ty nam niszczysz? Bedo. Czemu tutaj jest taki mały knok na Craft Clubie?
Już nie ma. Co jest mało?
Knok. Ja typa odpycham na pół bloka tylko.
Nie, bo jest mało.
Albo, że ma cheaty.
Nie, bo ty, wiesz, mały knok, mały fy.
Co? Co ty gadasz?
Mały but.
A.
Mały but chciałam powiedzieć. Mały fiu, znaczy mały but, mały fiu.
Nie ma? Nie ma. <laughs> Chłopie, proszę nie pogarszaj mi życie, jak ja to będę musiał montować.
Ej, ja sobie... Ale powiedziałem? Ej, Gromadzki, zamiast... Znaczy buta.
Rujnujesz mi życie.
Fajnie. Raz, dwa, trzy, cztery.
<laughs>
Ej, różowy.
A jak ciebie podjechali?
Lecisz, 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 lecisz. Dednę, dednę, dedłem. Z fireballem.
Prawie ciebie podjechali.
Ale różowi przynajmniej beda nie mają. Ej, my mamy tylko z szarymi
Nara!
i czerwonymi. O, czerwony nie. Nie wiem, myślałam, że komuś beda niszczysz. Życie mu komuś zniszczyłeś.
Czemu mi kół nie działa? O, teraz?
A może mieli dzieci Gromadzki?
Kół mi się zbugowało. Nie mogłem wyrzucić rzeczy.
Pomyślałeś, że jak chłopak z chłopakiem mają dzieci.
Ty psia dupo!
Mama, a jeszcze różowi żyją? Nie. Kto tam jest u różowych?
Nie wiem. Biały był.
Co to? Siema, siema, obywatelu.
Halo?
O, siema,
O.
No nie no, my odcinek nagrywamy, a gramy Bed Warsy.
jakie tam... Dużo brainotów tam zdobyłeś?
Elo. Ej, bo ja mam,
No.
Ja też.
ej, chcecie coś zobaczyć? Moją bazę?
Krzysiek ma la grande. Krzysiek ma la grande combinationa.
Patrzcie, mam biki. Nie no, nie no, nie mam biki.
No czemu wy gadacie o Brainrocie, jak my gramy w bedy?
Ja też.
Gałgany.
Nie.
Gromadzki, czemu ty masz takie lagi? Gromadzki, czemu ty masz takie lagi?
Na Brainrot Goda?
Jakie lagi? Sam masz lagi.
Ukradamy? Ukradamy, bo on wisi. Patrzę, wisi, Marcin wisi. Nie, wstał już.
Krzyś. No nie, no ja będę musiał wyciąć niektóre rzeczy, to co wy gadacie.
A, bijecie.
Rujnujecie mi życie.
Film.
Niger.
Biję. Ja biję Marcina ciągle.
Nie no, ja was wytnę.
Na przyjaciółkę.
Ja was wytnę totalnie.
O, Marcin nie wisi. Nie wywalaj.
Sam się wytnie.
A to nie tak, że jestem
Wywaliło mnie.
Ja twojego...
adminem? Technikiem?
Nie.
Krzysiek,
Już masz te grande.
Myślałam, że beda nie mają.
wywal go, błagam.
Myślałam, że beda.
Wywal go, bo on mi rujnuje życie.
Dobra.
Kto?
Kogo? Nie?
Marcinka wywal. Stąd.
Jak ja chyba adminem nie jestem.
Co?
Wywaliłem go.
Ja ci zrobiłem.
Jestem na telefonie.
Halo, co ja ci zrobiłem? Nie wywalaj mnie, Krzysiek.
No mówisz brzydkie rzeczy, jak my nagrywamy odcineczek.
A ja nie umiem na telefonie przerzucać.
Ty gałganie.
Ja chyba nawet nie mam admina.
No nie wiem, ale czemu wy gadacie o takich rzeczach?
To ja go wyrzuciłem.
Wy gałgany.
Role.
Stila Brainrot!
Marcin to kurde.
Stila Brainrot!
Stila.
Ej, idę cię ukraść.
Boże.
Stila ciebie.
Dedłem.
Ej, ukradłem Marcina Black Hole Goata.
No Krzysiek!
Tak. Ja muszę zapamiętać.
Nie no, nie.
Ale Krzysiek, naprawdę masz La Grande Combinazione?
No, zobacz, czekaj.
No może ci...
Ja ci mam pokazać ekran?
Ej, to fajnie, a ja zdobyłem mega dużo tych nowych, jak one się nazywają.
Patrzcie, o to jest czek moja baza. Tu trzy.
Ej, Gromadzki, dawaj, go ja dedłem, dawaj go, widzę cię.
Tu kolejna.
Widzę cię przypadkiem.
Dwa.
Ale co, masz dwa? Czekaj, patrzę już.
Tu mam takie.
Pokaż jeszcze raz.
Patrz, o tu są pierwsze.
Ale wiecie, Krzysiek ma la grande combinationa?
Fajnie. A ja miałem chyba też.
On ten wszystkie brainroty na raz.
Teraz, bo idę na
Jeden z głowy.
A ja miałem
dół.
Jeden z głowy jest.
ten, a ja miałem Samini Spiderini.
A tu jest kolejna.
Ej. A ja, Krzysiek, mam Samini Spiderini, który daje 3 miliony na sekundę.
Nie pytam, to jest linii. O tu i tu.
Raczuka byś dał coś? Raczuk byś dał coś?
Ukradamy dla Marcina, bo Marcin wisi.
Dupa.
Krzysiek!
Ja bym
To ty
Wisisz.
chętnie.
żadnego brainocika nie zdobyłeś.
No weź Raczuk daj, bo ja nie miałem neta, daj coś.
Dam ci jakiegoś słabego. Dedłeś?
No, kończymy odcinek, czy nie?
Dedłeś. Jeszcze ostatnia runda.
Ja chyba wychodzę. Nie chce mi się czekać.
Dobra, ale to ostatnia, bo oni mi rujnują życie.
Nie. Nie kupuję nagrody, mam full bazę.
Wait, Bartek, Bartek, wait.
Oj.
No. Słyszysz mnie?
Słyszę.
No czemu wy dołączacie?
Ja jestem z wami. Blazing Pack odpalam.
Ej, dobra, to będzie więc... Ej, nie no, Marcin, dostaniesz zaraz bana.
Czy Gromadzki nagrywa?
Bana dostaniesz.
Ja tylko zobaczyłem.
Ale zaraz bana dostaniesz, bo ty nie nagrywasz z nami.
Kupa. Siku. Kupa.
Nie! Kid Mode się włączył.
Siku kupa.
Nie, ja go banuję. Dupa mnie to.
O, grają w Bimenji. Ej, oni grają w Bimenji.
Nie, ja ich banuję.
Miał, miał siku kupa.
O, teraz Marcin gra w Robloxie.
Przeszkadzanie na nagrywaniu.
Miał, miał siku.
No i niech wywala śmieci.
Ej. Dobra, Krzyśka tutaj wezmę z powrotem.
Jeszcze będę musiał to wyciąć.
Krzysiek dobry.
Co? I czemu? Ej, ty mnie przerzuciłeś po wszystkich kanałach.
Ja wyrzuciłem ja dałem dla Marcina jednogodzinną przerwę.
<laughs> Wiem. Ej, ale Krzysiek, to ja byłem.
Mama, a są ładowarki jakieś? Czy są wszystkie?
Nie wiem.
A idę po ładowarkę jakąś znaleźć.
No nie niszczy mi wełny, ty... Bierz to.
Bo ja...
Bierz, niegrzeczny piesek.
Dobra, oni... Czekaj, zostawmy ich!
Mama! A gdzie torby? A, są.
Zostawmy ich! Zniszczą nam beda, czekaj, zniszczą nam beda.
No ale poczekaj!
Tutaj gdzie są ładowarki?
No nie, mamy to wyglac. Wyglac to mamy.
To jasne. Ja nie będę wygrywać kill moda.
Gdzie ma dziecko też?
Marcina zbanowałem.
Maria! Free Maria mam ten. Trzy sekrety poza eventem. Gdzie jest ten plecak Najka? Ten. D. A, tu jest.
Mam diamentowy mieczyk.
Mam diamentowy miecz.
Biegnę do nich, mam diamentowy mieczyk. Znaczy kilo.
Maria, gdzie dała te ładowarki? Nie ma. Czy tam? Tam. Szatę.
Beda nie mają. Mam Miki.
Ale kupiłem rzeczy. Widzowie, będziemy mieli nowego kolegę.
Beda nie mają.
Na nagrywek.
Kupa.
Nie!
Kogo? Ale debil. Ale debil. O kurna, żółty.
Ej, ty ma cheaty! Patryk Win 66 ma cheaty! Że on miał odwróconą mordę, a jak to? A ciało jakby się naprawdę budował. Nawet się nie starał skonfigurować te cheaty.
Ja nie mogę.
O Boże, golem mnie zabił. O Boże.
Jestem.
Golem mnie zabił. Dobra, czekaj, może wpadnie w moją pułapkę, bo ja zrobiłem fajne pułapki.
Ej, co? Poczekaj!
Gromadzki, bo ja pułapki zrobiłem, zepsułeś mi.
Czemu słyszałem Marcina?
Bo ja pułapki zrobiłem. Ja też.
A, bo Krzysiek ma taki mikrofon, co mi się wydaje, że to Marcin, to nie Marcin.
Jestem.
Bo to Marcin Podłoga 3. Tylko na innym koncie.
Ale co?
Jakbym się... Nic, bo...
Że masz zły mikrofon.
Masz mi...
Gromadzki cię wyzywa, bo masz słaby mikrofon.
Ale nie, bo przed chwilą cię usłyszałem, jakbyś to był Marcinkiem.
No.
Nie, ale nie jesteś.
No. Jakieś błędy w słuchawkach masz.
Szumek.
Masz błędy w słuchawkach? Kupuj Sycylię z Arctic Nowa piątka.
Bijemy go, patrz, wygrywamy.
Leży. Może.
Ej, bo oni dopiero przegrali, gdy mi zabiłem golema. O.
A ty co, robisz film?
To się mówiłem, że nagrywam odcinek.
Tak. Nie wiem, co kupić.
O kurde. Mam tylko piosenkę, tylko nie wiem gdzie.
Ej, Gromadzki, gdzie jesteś? Bo chcę coś zobaczyć.
Sobie.
Ej, trąba idzie do... Trąba idzie do kosiary i pyta się, poproszę faworki.
Do zoo, trąba idzie do zoo. Trąba idzie do zoo.
Kosiara daje mu faworki i totemy łaskawienia.
A, wiem, widziałam to.
Dobra, nie gadajcie o tym, bo ja to będę musiał wycinać.
Czemu? Czemu anarchii nie można?
Jestem.
Debilu, to.
A ja do której możecie grać, bo ja do zerowej.
A ja mogę, ja tylko miała być jedna rundka, a to się zamieniło w 3.
<laughs>
Dobra, to jest nam serio ostatnia, bo mi się nie chce.
To będzie koniec odcinka.
To dawaj, buduj się, bo nie umiem.
Myślałem, że trzymasz TNT-ka, a to trzymasz żelazo.
Czekaj, tylko rundę dokończę, mogę
No.
Za minutę.
Tak.
Za szybko się budujesz.
Co ty próbujesz?
<laughs> Czemu próbowałeś mnie zabić?
<laughs>
A Krzysiek co? O.
Co?
Ej, czemu Krzysiek gra Fisza?
Fisza na czym? Na Robloxie?
No. Bo jest na kanale, granko w Fisza.
Chyba, że sobie tak po prostu poszedł.
O Boże.
<laughs> Nie, już zostaw.
<laughs>
<laughs> Nara.
No Gromadzki!
Co?
Czemu, Krzysiek, grałeś w Fisza?
Co? Nieprawda.
To czemu się
Mi to Minecraft.
No byłeś na kanale, grałem Fisza.
grałeś tak gra?
Mi się Blazing Pack ładuje. I Spotify włączam.
Ale ty grałeś Fisza. O, Gromadzki deda.
Nieprawda.
O, psia dupa.
Mają fajną piosenkę taką.
Wiem lepiej.
No, taką, że takie ten OG Kokscraft.
Ej, Krzysiek, to znaczy, ej, bo Gromadzki, bo ja spadłem.
No.
Co ty robisz?
To ja miałam ten Gmail.
Ej, ty, bo jest wojonem.
I to dedłeś?
Cofam się.
Wojan, Wojan. I Groma, do której grasz?
Nie wiem.
Ale jajka mu zrobiłeś.
Gramy do 24?
Nie wiem, czy mogę. Chyba max to 23:20, coś takiego.
Bo ja do tej mogę, bo ja nie grałam przez chyba, no, przez cały tydzień. Ja wróciłem.
Wow! Naprawdę?
My ciągle, my nie jesteśmy, żeby na wakacjach odpoczywać, tylko ruszyć się na wakacjach. Chyba od 9 do 18, 19 chodzimy wszędzie.
Gościu Wojan.
Okej. Nie! Ja spadłem!
Już kończę, mama!
Dobra. Co robisz?
Padłeś?
Giniesz czy nie?
Nie, mam odrzuta, patrz. Odrzucę go. Żartuję. Dobra.
To będzie koniec tego odcinka.
Dobra, nara.
Jeśli się podobało, zostawcie subika i lajka.
Pa.
To jest obowiązkowe, bo nawet to jest jeszcze za darmo. To fajne. Co? Nara.